Wagnerowcy istnieją. Grupa Wagnera obecnie przeszła pod jurysdykcję Łukaszenki. Grupa Wagnera miała tak naprawdę skończyć swój żywot w tej formie, w jakim była 1 lipca po wydaniu ukazu przez ministra Sergieja Szojgu. W tym ukazie widniało polecenie, że wszystkie prywatne armie wojskowe i prywatne firmy wojskowe miały podpisać kontrakt z Ministerstwem Obrony Federacji Rosyjskiej. Natomiast po tym tak zwanym puczu, który nie do końca można w ten sposób nazywać, w tym momencie Grupa Wagnera razem z Prigożynem częściowo przeszła pod jurysdykcję właśnie prezydenta Białorusi, natomiast inna część bojowników prawdopodobnie podpisze kontrakt z Ministerstwem Obrony Federacji Rosyjskiej. Generalnie, jeżeli chodzi o Białoruś, Białoruś jest dosyć ważnym punktem w ogóle w geopolityce, jeżeli chodzi o Europę Środkowo-Wschodnią, z tego względu, że z Białorusi jest albo 200 km do Warszawy, albo 200 km do Moskwy, więc tutaj bardzo kluczowe znaczenie ma położenie. Czy ewentualnie Łukaszenka mógłby wykorzystywać Prigożyna do jakiejś destabilizacji sytuacji na granicy polsko-białoruskiej? Być może, natomiast nie wiemy, czy tak się stanie. Musimy pamiętać o tym, że szturmujący granice uchodźcy są to zazwyczaj uchodźcy z krajów Bliskiego Wschodu czy z Afryki, a Wagner właśnie w tych krajach pracuje. Między innymi w Wagnerze służyli już przecież i czarnoskórzy najemnicy, i najemnicy z Bliskiego Wschodu. Przebrać ich w cywilne ubrania nie będzie problemem. Natomiast ja uważam osobiście, że musimy poczekać na więcej informacji, bo na ten moment z tego, co powiedział Łukaszenka, wiemy, że Jewgienij Prigożyn jest na Białorusi, natomiast najemników jeszcze z nim tam nie ma. Łukaszenka trochę wszedł w rolę mediatora i osoby, która w przyszłości może otrzymać pokojową Nagrodę Nobla. Oczywiście mówię to prześmiewczo z tego względu, że cała sytuacja pokazywana jest przez media rosyjskie i białoruskie, jako że wcześniej, kiedy były protesty na Białorusi, to Rosgwardia pomogła Rosji ustabilizować sytuację wewnętrzną w państwie, natomiast obecnie to właśnie Łukaszenka odwdzięcza się za tą pomoc i przybył na pomoc Putinowi. I tutaj chociażby jeden z propagandystów rosyjskich, czyli Sołowiow, powiedział, że Łukaszenka już w tym momencie zapracował sobie na nagrodę bohatera Rosji.
Jest to bardzo ciekawa sprawa. Natomiast to, co możemy zauważyć w tych przekazach propagandowych, przekazach medialnych, czy to Federacji Rosyjskiej, czy Białorusi, to to, że mimo tego buntu świetnie Rosgwardia sobie poradziła. Putin jako ten car, który jest bardzo miłościwy i potrafi wszystkim wybaczyć, nie dopuścił do rozlewu krwi, a jego przyjaciel Łukaszenka pomógł mu rozwiązać sytuację. Propagandowo jest to rozgrywane właśnie w taki sposób, natomiast jakieś bliższe stosunki z Prigożynem Łukaszenki, przynajmniej oficjalnie, nigdy wcześniej nie były eksponowane. Tutaj trzeba doprecyzować, tu obóz prawdopodobnie nie ma być wcale budowany. Wczoraj na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Białorusi Łukaszenka powiedział, że przekazuje jedną z opuszczonych baz wojskowych, więc nie będzie potrzebnej budowy takiego obozu, jeżeli rzeczywiście do przekazania takiego czegoś dojdzie. Jeżeli chodzi o sytuację, która obecnie jest na Białorusi, to tak jak wspominałem wcześniej, jest tam obecnie tylko Prigożyn, nie ma tam żadnych najemników. Tutaj chociażby możemy sprawdzić dosyć rzetelne źródło, którym jest białoruski Hadżun, który mówi o tym, że żadne jednostki czy żołnierze Wagnera nie przekroczyły jeszcze granicy Białorusi, oczywiście na moment nagrywania tego filmu. Z drugiej strony też nie wiemy o lokalizacji jakoś bardzo dużo, bo powiedziano, że to jest jedna z baz wojskowych, my tutaj tylko możemy domniemywać. Jest kilka możliwych baz, które by były do wykorzystania. Jedna na przykład znajduje się 200 kilometrów na północ od granicy białorusko-ukraińskiej. Wagner to też ideologia z tego względu, że Wagner przez dłuższy czas był strukturą, która miała bardzo restrykcyjne warunki, jeżeli chodzi o przyłączenie do Wagnera. Mogli tam przyłączyć się tylko Rosjanie, przefiltrowani o danych poglądach politycznych. Także tutaj było to dosyć, dosyć istotne, natomiast po jakimś czasie przestało to być ważne i tutaj chociażby powiedzieć można, że na początku grupy Wagnera przestępcy nie mieli w ogóle wstępu do grupy Wagnera, a później już Prigożyn przestępców z więzień brał. To też oczywiście jest polityka. Dużo się mówi o frakcjach, które walczą na Kremlu, natomiast nie mamy jasności, jakie są te frakcje. Dużo się mówi o tym, że między innymi Jewgienij Prigożyn współpracuje z generałem Diuminem czy z generałem Surowikinem. Natomiast od dłuższego czasu Wagner, czy głównie jego szef Jewgienij Prigożyn, prowadził bardzo duże operacje informacyjne, czy to na kanałach Telegram, czy poprzez inne zaprzyjaźnione media, w których bardzo mocno uderzał w Siergieja Szojgu i w Gierasimowa. Tutaj ta sytuacja być może wymknęła się spod kontroli. Zobaczymy, co pokażą najbliższe dni, bo na ten moment nie widać żadnych zmian w strukturach rosyjskiego Ministerstwa Obrony i nic nie wskazuje, żeby te zmiany miały w ogóle nadejść.